Cześć wszystkim, jestem Monti, witam was serdecznie na moim kanale i dzisiaj z Brokułem gramy w One Armed Cook.
Chciałam powiedzieć, że jestem proku.
Powiedziałem za ciebie, Łuska. Dobra, to dzisiaj robimy hot dogi, może później lody zrobimy. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, dołączyć do Discorda, link w opisie i zaczynamy. 3, 2, 1.
Kurde, nie zdążyłem kliknąć.
W sumie wiesz, co można zrobić?
Co?
Miniaturkę zrobić na start. Patrz. Dajemy to nóż kuchenny przecinek. Tu.
Nie dam mu zobaczyć.
Okej. O, weź tego hot doga tutaj. Czekaj.
A to na talerz musi być chyba.
Ale nie, bo to miniaturki po prostu.
Okay. No. Dobra, postawię. O.
Chociaż w sumie faktycznie może talerz, bo na talerzu to przynajmniej to nie będzie latać.
Musi być.
O, weź talerz. Tak, tak zrób. I stań tutaj tak bardziej. O. Albo to poczekaj, odsuń się. Zejdź z kadru. Idź tam na zewnątrz. Na zewnątrz. Tam się nie da. Na zewnątrz.
A w sensie ten zewnątrz.
Tutaj screen. I teraz tutaj po prostu zrób tak, żeby po prostu mógł cię wyciąć. No tu.
W sensie.
Dobra, to już tak. O. Good. Co by oni chcieli?
Dobra. Coś.
Oni nic, oni nic.
No i tak im czas leci. 70 sekund.
W ogóle patrz, tutaj są drzwi do Narni.
Super!
Chcesz je otworzyć?
Ale wiem, że widziałam na odcinku.
No. To jest tak podchwytliwe. Kepucz.
Oni mają już mniej niż minutę.
Coś nie, bo jak oni ten, jak już będą mieli zamówienie podane, to się resetuje ten czas.
No.
Oby? Nie.
Ej, bo wiesz, że ja mogę sobie zrobić tyle naklejek?
Ej, nie znajdziesz mnie.
Nie wiem, że gdzieś tu.
Bo mam
Nie znajdziesz mnie.
<laughs> Widzę cię.
Oni zaraz sobie pójdą.
No. Jeszcze powiedzą, that's not what I ordered.
No.
Okej, to mi się nie przyda.
Oni już sobie.
Nie no. No mi się nawet
Nie.
Okej.
Jesteś głupi.
przyda.
No widzisz. Ej, czy mogę?
Ej, u mnie wstali i zniknęli, potem.
Nie mamy tej gaśnicy.
Nie, jest tu.
Powiedziałem, nie mamy gaśnicy.
Nie, nie, jest tutaj on
Powiedziałem, że nie mamy gaśnicy.
Jest tu.
naprawdę. Tego, bo chcę
Ale ktoś chce hot doga?
Nie mamy gaśnicy.
Nie?
To już na pewno nie mamy.
Jest tu. Jest.
Nie mamy gaśnicy.
Ready to order. A, sausage and bread.
Tutaj robią?
Trzeba na nich kliknąć.
Nie mamy gaśnicy.
Trzeba na nich kliknąć,
A co ma?
Żeby zamówienie sobie. <laughs> Proszę, pusty talerz.
No,
Sausage and bread.
To dla pana?
zobacz sobie na
No. A to nie jest to, co pan zamawiał? Proszę.
ale jedna minuta.
Kuska. Kuska. Kuska.
No.
Patrz.
Co? Nie. A...
Zepsułem.
Ej, trochę wcięło tą parówkę. Kurde, trzeba ją gotować.
Masz dom. To.
Talerz gotuję.
Ale patrz. Patrz, jaką chłop ma fajną tą. Naszyjnik ja ma fajny.
Sausage and
Ja mam te naklejki.
O. Dreama.
Sasuke and... This isn't...
Robimy to.
No, coś ty powiedział? Trzeba na nich kliknąć jakbyś...
Kuska, co? Kuska, co on powiedział?
No.
To nie jest, co zamówiłem. Nie, on powiedział, że...
Co się stało? Widziałeś to?
Nie, nie, sorry, on... Nie.
Ale widziałeś to? Oni wleźli w ludzi.
Nie.
Będziemy gdzieś.
A. Nie, on powiedział, że to nie jest zgotowane poprawnie. Jak jest? Nie rozumiem tych ludzi. Może chcą przypaloną?
No bo patrz, tutaj siedzieli ludzie, a oni sobie podeszli i usiedli na ich miejsce. Patrz.
Czekaj, muszę to zrobić.
<laughs> Co jest?
U mnie to takiego czegoś nie było.
O.
A ty już zamawiasz? Okej.
No.
To talerz się będzie piekł.
Ty, to się nie nagrywa.
Nie nagrywa.
Surprise! O. Okej. Jakby co, to mamy bułki do hot dog.
Przecież chciałeś to i dałem, ty debil.
Pakuska.
Pa.
Patrz, gdzie mamy te.
Wypuścił cię. Ej!
Te.
Ej! Zabrał nam!
Co?
Zabrał nam! Patrz!
Lol, ale tam mamy jedno. Nie można tam iść.
Już nie tylko jedno.
Kurde. Właśnie, bo oni jeść chcą. Okej, damy im tą parówę.
Gdzie jest gaśnica?
Nie ma gaśnicy.
<laughs> Gdzie jest gaśnica?
Nie ma.
Gdzie jest gaśnica?
Nie ma. Ona chyba gdzieś na dachu jest.
Gdzie jest? Gdzie jest?
<laughs> Nie ma. Nie ma gaśnicy.
Bo widzę wszystko, co zamówili.
Ale ja już
To stracimy pracę, pajacu. Czekaj, gdzie?
Okej.
Wiem, gdzie jest gaśnica.
Mi to ona. Gdzie?
Podskocz tam. Widzisz? Nie, tutaj, tu.
Tak.
Tu jest gaśnica.
Wiem, widzę, ale to, nam się... Dobrze.
Coś ty zrobił.
Ej, dajemy klientowi.
Coś ty zrobił.
<laughs> Dawaj, dawaj to. Nie! <laughs> Nie, gdzie jesteś?
mam to.
Monti?
Kuska.
<laughs> Moje. Poczekaj.
Ej, patrz to.
Już nie mamy no. Pożegnaj się ze swoim nożem. Pożegnaj się ze swoim nożem.
Czemu?
Sobie jeszcze
O, miałem ci kliknąć. Out of time.
Ile? Zero gwiazdek, jej!
Eee.
Boty w tej grze to są debile. Dobra.
No.
To jest coś, co chociaż umiemy. Okej.
Ale po co zrobić drugie do robienia? To jest bez...
Coffee and strawberry.
Bo to wtedy nawet drugi nie ma takiego.
A ja wziąłem raz.
Bardzo
<laughs> Frisbee dosłownie.
Ej, Monty?
No. Nie, łyżek nie można kupić. Ty, można puszczać gałki?
Ale to, ale to musisz zrobić tak.
Może? Można puścić. Jak?
Prawym przyciskiem myszy. Trzymaj.
Aha. Coffee and strawberry.
Pan ma dzisiaj ten specjalny dzień.
Coffee.
Pan dzisiaj dostanie wszystkie smaki.
Strawberry. Tak.
O. Coffee. Coffee fee. Coffee. Ej, w sumie czekaj.
Blueberry.
Zahaczmy to. Nie! Ham.
Okej. Chocolate.
Ja to chcę tutaj wbagować.
Strawberry. Tak.
To jest... Ej, chodź, robimy największą gałkę, największego loda, jaki jest. Tutaj.
Dobra. A można?
Wszystkie smaki na to wykorzystamy.
Nie, więcej niż wszystkie. Podwójnie.
Nie!
O.
Gdzie jest?
Ty. Włóż mnie tu.
Zepsułem, no.
<laughs> Jak to być?
Nie, nie wejdziesz tutaj.
Łe, lewituję. O, pomocy!
No zrobimy tego loda, czy nie?
O.
Masz pan.
Dobra.
Weź to, weź raspberry.
Vanilla and chocolate. Kupić czy z woru?
Nie, wziąć tamto z ziemi.
Okej. Okay. Wafelki trzeba kupić.
Trzeba. I tu i tak robimy.
Ice. Czego mamy najmniej i najwięcej?
To się najmniej to chyba truskawki, bo wykorzystałem prawie całą do tego loda.
Okej.
3, 4.
Okej.
Okej.
Tak, wiedziałem.
Dobra. Kupujesz... A nie, nie mogę.
Okej, truskawka out of order.
Ja ci dam dobrą fotkę.
Walam. Dobra, jest order złożony.
Ja jestem.
Halo, proszę pana. O, jest pan policjant, który porządkuje.
Nie! Wywalił się mi lód. Dobra. Uff. W ogóle czy ja mogę puszczać tak po prostu?
No.
Tak.
Ej, ej, ej.
Okej.
Masz.
Jaki to jest gigant. Taki dron.
Czym ty byłeś przez chwilę? Nie mogę się ruszyć.
Co się działo z tym restryktorem? O jest. Nie idź
Daj to mi.
Dobra.
tutaj na razie. Nie, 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 nie idź.
A, dobra. <laughs> Dobrze. Nie będę szedł.
I daj to mnie.
Mogę się zwolnić. A to się... Dobra. Pamiętam, jak raz się upewniałeś się 3 razy.
Halo?
Co jest? Odjedź już. Odjedź.
Halo? Czemu się nazywasz?
Czemu nie chcesz odjechać?
Może nie chcę.
On widocznie chce patrzeć, co robi. Co robi. O, odjechał.
O, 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 nie! Lód się psuł.
Pan nie... Proszę pana, pan zabrał... Mnie potrącił w dodatku. Jaki cham. Już można wchodzić?
Jeszcze nie.
Okej. Mogę siebie włożyć do śmietnika. Chociaż? A jest tu sprint. Jest tu sprint, to chyba mogę. Kurde, jest bariera.
Nie, nie, nie. Weź.
Potem możemy nagrać w sumie One Army Robber.
Nie.
Okej. Jak wolisz.
Patrz to. Patrz to.
Nie, że coś, ale tutaj są jeszcze gałki.
Wiem.
O tu.
Wiem. Weź to. Patrzcie, co to jest. Patrzcie to.
Idę zadać.
Czekaj, ustaw się tak.
Daj.
Czekaj, pokaż tego. <laughs> Nie, czekaj. No pokaż, pokaż, pokaż. No czekaj, idź trochę do przodu.
Co się z moją...
Wow.
Tak.
Uwaga i... Perfekto. Ej, dawaj dajemy komuś tego loda.
Dawaj.
<laughs> Patrz. Coffee fee chce pan? Proszę.
Ma pan dodatkowe kilka gałek.
<laughs> Tak. Na koszt firmy. <laughs> Jezus. 8 dolców tylko.
Jeszcze nic nie powiedział. Nic nie powiedział.
Że jakby, ale może zasmakował mu może.
Czy ty wszystkie lody wykorzystałeś.
Proszę. No prawie wszystkie. A co? <laughs> Ale skąd?
Dostaliśmy tylko to.
Okej.
To z lodów dostaliśmy.
No to co, robimy jeszcze jeden? Tylko czekaj, bo to trzeba coś zahaczyć.
Nie. Ja się bawię kartonem.
O, może o to zahaczymy. Albo po prostu tutaj położymy. O, dobra, rób lody.
Dobra.
Ale tego jednego. Wiesz jak? Patrz, najpierw weź gałki.
Dawać wszystko na jeden? Okej.
Tutaj. W sensie te lody. Czekaj. Czekaj.
Ale nie, nam czasu nie wystarczy.
Jak nie wystarczy? No.
Nie wystarczy. No bo oni zaraz nam zwolnią.
Okej. No teraz patrz, jak będziesz miał tą gałkę na dole, to po prostu prawy przycisk myszy. Coś, o tak, patrz. To się na razie to możesz na tak, ale pój... O. Po prostu...
O.
O. Musimy wszystkie...
A normalnie się...
To się normalnie to możesz po prostu puścić, a później to będzie ciężko to położyć.
Kurde.
To sobie trafia.
To jest coffee? Ty dajesz coffee czy co?
O właśnie, o, wow, aż mi obróciło. Właśnie o tym kurde mówiłem, czekaj, nie, nie, nie. Mówię nie, nie, nie.
O, jest.
<laughs> Dałem ci.
Dzięki. Gdzie te lody wyszczeliły? Tutaj. Mogę? Mogę.
Daj. Ej, Kosol do ciebie pisze. Na PW.
Co?
Kosol do ciebie na PW pisze.
Nie. O mi... Okej. Ile mi... A no, pisz w sumie. Co? Dawaj na swój serwer zakładce CS2.
Mu chodzi o to, żeby...
Ja w CS. Co? No co?
Mu chodzi o to, żeby się na swoim serwerze dał nowy kanał CS2.
Nie, ja nie lubię CS-a.
Też. Same.
No to napisz na propozycję z żarówką i zobaczymy, czy będzie ok, czy nie ok. To ok, czy lub nie ok, to chodzi mi, że czy ludzie po prostu dadzą, żeby to dodać, czy nie.
Że...
Dobra.
No. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Proszę, smacznego.
Proszę, ma pan dodatkową gałkę. Nie. No i wyszedł.
Zaraz skończyć będziemy.
Odcinek.
Scooby-Doo.
Wyrzuciłem łyżkę do kosza.
O. A co się? Czekamy, czekamy, czekamy i czekamy. Ej, tak. Nic tu nie ma.
A nie mogę zagłosować czy tak, czy nie.
No o co ci chodzi?
O propozycję.
O.
Nie mogę. A nie, no nie, dobra, jest. Mogę. Bo nie lubię CS-a.
Też. A tutaj czemu jest? A, to kosolot. Tak. Po prostu to jest. No minutę jeszcze.
<laughs> Nic nie wiem.
Minutę możemy jeszcze sobie polatać.
Chyba mam tytuł na ten odcinek.
No.
Dwóch chłopów, rujnuje pracę.
Jaki? <laughs>
Ty, patrz, patrz! Pierwsze lody. No ale to też w tej grze trochę głupie jest, że tu sobie nie ma takiego smaku loda, a i tak chce taki smak.
Bo nie lubię.
To tak jak idziesz na ten... Idziesz do tego. Idziesz do lodziarni, gdzie jest tylko truskawkowy i czekoladowy, a ty mówisz, że chcesz waniliowy, oni mówią, że nie ma waniliowego, to ty im dajesz swoją opinię. Bo nie dali ci tego, co chcesz. Trochę jak idziesz do sklepu zabawkowego i dajesz im słabą ocenę, ponieważ nie chcą ci sprzedać tego, ubrań w sklepie zabawkowym.
Ej, widziałeś jak ja... Ej, wiesz, gdzie rzuciłem loda?
No?
Na tamten budynek.
<laughs>
Albo za nawet.
Uwaga, uwaga!
Na smak lodu, a dach.
Czekaj.
Albo dach.
O, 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 jej!
Jest!
Dobra, to teraz to. Wow.
Ty, wafelek.
Jej!
Ej, wafel.
<laughs> Jak kocha, to wróci. Wróciło. Wii!
Dlatego ty tu...
I wanna. I wanna. Woo! O.
Ty, dobra.
O.
A, już chciałem jeszcze zamówić.
Mam nadzieję, że się spodobało. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dołączajcie na Discorda, link w opisie. Do zobaczenia. Cześć!